Myślę, że cyfryzacja w spedycji, w transporcie w naszej branży jest potrzebna, ponieważ raz, że zbieramy bardzo dużo danych, które pomagają nam zmierzyć biznes, oszacować, zaplanować i podążać ku przyszłości, która zdecydowanie idzie w kierunku cyfryzacji i optymalizacji procesów. Dlatego jeżeli do tej pory są spedycje, które działają na mailach, na messengerach, na komunikatorach, to tracą bardzo dużo, bo bardzo mało danych dostają. Muszą do każdego klienta wysłać maila z zapytaniem, przeanalizować to, nie korzystając z narzędzi, które są dedykowane dla naszej branży, no, może się okazać, że w przyszłości będą miały problem z utrzymaniem się na rynku. Myślę, że się boją, boją się zmiany. Pewno też nie są przystosowani technologicznie. Małe, średnie, duże firmy, ja nie, nie wrzucam ich do jednego, do jednego worka. Każdy zaczynał w różnym okresie, z różnymi klientami pracuje. Jedni mają taką potrzebę i nie, potrze- nie widzą możliwości, żeby się rozwijać z danym klientem, może nie patrzą w przyszłość, ale te firmy, które planują przyszłość, które mają misję, wizję i cel, myślę, że e, będą sobie bardzo dobrze radziły. To, że my się gdzieś zamykamy wśród naszych klientów, e, wśród firm, to, to wydaje mi się, że nie, bo kraj, Europa coraz bardziej się otwiera na nowe kontakty, na, na nowe możliwości, coraz więcej jest platform i firm międzynarodowych o międzynarodowym zasięgu obsługujących bardzo dużych graczy, które bazują właśnie na takich platformach. Technologia to jest postęp, to jest coś, do czego musimy się przyzwyczaić, czego musimy się nauczyć, bo to jest pewna zmiana.
Przede wszystkim rozwój generalnie w Polsce branży, branży I T jest teraz gwarancją rozwoju firmy, więc te procesy typu właśnie automatyzacja, integracja z systemami, platformami zewnętrznymi gwarantują nam przede wszystkim redukcję kosztów, jak i czasu poświęconego na, na pracę, co przekłada się na większe profity dla firmy.
Wszystkie systemy nasze zewnętrzne, które są połączone dzisiaj, mamy same auta Euro sześć, jest tam ich około stu siedemdziesięciu do stu osiemdziesięciu aut, wszystkie są podpięte pod dany system. Tak naprawdę mamy kontrolę nad każdym kierowcą, nad każdą naczepą, nad przeglądami, nad wszystkim. Co za tym idzie, widzimy, ile kierowca przejechał na pusto, ile przejechał na, na, Z pełnym ładunkiem, co za tym idzie, w których regionach postawiliśmy auto i które najczęściej, z których regionów wracamy też auta bez ładunku, tak? To daje informację od razu do naszego działu handlowego, że w tym regionie potrzebujemy pilnie ładunków. Ta pełna, jakby informacja, którą możemy czerpać z naszych systemów, dają nam obraz, którego wcześniej nie widzieliśmy.
No na pewno sama integracja z shipperami, czyli z załadowcami, dużymi firmami, to jest projekt, nad którym pracujemy teraz z firmą Trans, daje nam, nam i załadowcom dużą elastyczność w podejmowaniu decyzji i szacowania biznesu poprzez optymalizację kosztów. I dla nas jest o wiele lepiej dostać takie zlecenie bardzo szybko, sprawdzić nasze możliwości, wycenić i działać dalej. Tak? Im więcej takich zleceń dostajemy ad hoc, tym więcej biznesu jesteśmy w stanie ogarnąć.
Wbrew pozorom ta pandemia odnośnie tych procesów przyniosła bardzo duży i dobry skutek, ponieważ większość firm przeszła na pracę zdalną i wtedy tak naprawdę doceniła, że większość tych procesów możemy realizować bez bezpośredniego kontaktu z innymi osobami, tak, w siedzibie firmy.